Bigos, który jest bardzo prosty, bardzo smaczny, bardzo ma dużo opinii pozytywnych, komentarzy. Ja zrobię z połowy porcji, bo oryginalny przepis jest na jakieś 2,5 kg kapusty kiszonej. Ja zrobię przez pół, także będziemy potrzebować takie dwa opakowania jakiejś dobrej jakości kapusty kiszonej, którą trzeba będzie najpierw odcedzić. Soku nie ma co wylewać, bo jest bardzo zdrowy, wiadomo, dużo probiotyków, także może później go wypić. Zaczniemy od odcedzenia. Kapustę należy spróbować, jeżeli jest zbytnio kwaśna, to sobie ją przepłukać pod wodą. Jest to przepis, w którym się nie używa świeżej kapusty, tylko wszystko jest skiszona. Kapusta jest dość kwaskawa, także delikatnie ją przepłukamy pod wodą. W międzyczasie wcześniej należy użyć jakieś 20-25 gram suszonych grzybów, które zalewamy 500 ml wrzącej wody i odstawiamy minimum na jakieś 2 godziny te grzybki. Później odcedzimy, pokroimy je w kosteczkę. Kapustę mamy przepłukaną. Należy ją poszatkować na mniejsze kawałeczki. Poszatkujemy tą kapustkę. Trzeba będzie wziąć litr wrzątku i zalać to litrem wrzątku w garczku i zaczniemy to pomalutku gotować. Litr wrzątku. Kapustkę mamy zalaną. Teraz weźmiemy się za grzyby. Pokroimy na drobniejsze kawałeczki. Wiadomo, że wody nie wylewamy. Wlejemy wszystko do kapusty. Na razie kapustę gotujemy bez przykrycia. Tak nam jest w przepisie, żeby parę minut ją pogotować. Dopiero później będziemy ją przykrywać. Dodajemy teraz do kapustki. Tak samo wywar. Teraz dajemy kilka przypraw. 2 liście laurowe, 2 ziarna jałowca, 2 ziarna pieprzu i 2 ziarenka ziela angielskiego. Wszystko to będziemy wrzucać do bigosiku. Przemieszamy.
Tak jak mówiłem, przepis jest na 2,5 kg, ja robię przez pół, no tak mówię, to jest 5-litrowy garczek. Jak to wszystko jeszcze zacznę powrzucać, to nawet nie wiem, czy mi się w tym zmieści. Ale to wyjdzie w praniu. Dobra, przyprawy wszystko mamy. Czekamy, aż nam zacznie wrzeć. Bez przykrycia. Ogień zmniejszymy, jak tylko zacznie bulgotać. Do przepisu jeszcze będzie tak potrzebny jakieś 250 g mięsa wołowego i w przepisie jest 250 g mięsa wieprzowego. I jakieś 400 g różnych kiełbas i 150 g boczku. Tu akurat boczek mam już odmierzony, też jakieś 150 g. Jakieś 400 g różnych, różnych wędlin. Dam 300 gram, akurat mam w tym momencie mięso z jelenia na gulasz, także damy mięso z jelenia i jakieś 250 gram, 300 gram mięsa wołowego. Miałem dać dzika, ale może być za twarde. Mówię, przepis oryginalny jest na 250 gram mięsa wołowego, tak samo wieprzowego, różne kiełbasy, no i boczek. Także zaraz będziemy kroić jelenia. Zaczniemy od przesmażenia boczku. Rozgrzejemy patelnię. Boczek wędzony. Smażymy boczek, później na tym samym będziemy smażyć resztę wędlin. Tak, boczek mam już podsmażony. Dodajemy do naszej kapusty. Tłuszczu wiadomo nie wylewamy z tego boczku. Będziemy teraz podsmażać na tym tłuszczu mięso wołowe. Do momentu, aż nam woda odparuje, zacznie się mięso rumienić. Potem dodamy jelenia. W przepisie, że można dodać do tego boczku jeszcze łyżkę oliwy, żeby przesmażyć, ale tak jak widać, boczek nieźle puścił tłuszcz, także nie ma sensu jeszcze się bawić z oliwami. Pokroimy jelenia. Ugotowało się troszkę bez odkrycia, także już możemy go śmiało przykryć. Zmniejszymy gaz. Niech sobie delikatnie pyrka. Dobra, wszystko się nam troszkę przerumieniło. Dodajemy teraz drugie mięsko. W tym przypadku jak robimy oryginalne, to wiadomo wieprzowinę, później dodajemy. I czynność powtarzamy. Czyli dalej wodę odparowujemy i podsmażamy, żeby się nam ładnie zarumieniło. I będziemy to wszystko później podsmażać z różnymi kiełbaskami. Jak już wszystko podsmażymy, wrzucimy do bigosu, będziemy to wszystko gotować około godziny.
Będziemy później jeszcze potrzebować na to ilość, co ja mam, jeden taki, nawet niecały przecier, koncentrat pomidorowy, który zalejemy taką samą ilością wrzątku, tak jak ja tutaj zrobiłem. Będziemy również potrzebować pół kostki grzybowej, pół kostki wołowej. Zalewamy to szklanką wrzątku. Dobra. Mamy szklaneczkę. Kosteczki mam rozpuszczone, na razie zostawimy, bo nam nie będą potrzebne. Będzie nam również potrzebne później jakieś 4 śliwki suszone. Przyprawa do bigosu. Praktycznie pójdzie około niecałe pół opakowania przyprawy. Słodka papryka, ostra papryka i trochę kuminu, czyli tego kminu rzymskiego. Sól i pieprz. I jedna łyżka sosu sojowego. Nie ma co ukrywać, na pewno bigos będzie dobry. Nawet można by to było nazwać mięso z kapustą, a nie kapusta z mięsem. To dorzucimy różne kiełbasy. Jak mówię, jakieś 350-400 gram można dodać. No i podsmażamy teraz wszystko razem. Teraz podsmażamy mięsko, będzie wędrowało do naszego garnczka. Będzie praktycznie na full. Ewentualnie nawet braknie miejsca. No się okaże. Jak to wszystko razem wymieszamy, przykryjemy, ustawimy jakiś mały ogień i godzinkę niech to pyrka. Później będziemy doprawiać resztą. Od czasu do czasu na razie przemieszać. No, godzinka minęła. Weźmiemy teraz nasze kosteczki rosołowe. Zrobiłem błąd, bo za wcześnie rozmieszałem. Najlepiej zaraz przed dodaniem wymieszać wrzątkiem. Teraz musiałem podgrzać. Doprawimy teraz troszkę przyprawami. Dodamy trochę kminku. Nie będę przesadzał, żeby potem nie było za dużo. Damy troszkę papryki słodkiej.
Troszkę papryki ostrej. Dodamy soli. Nie będę dawał dużo, bo wiadomo, że wędlina też będzie słona, wszystko wysłonieje. I trochę pieprzu. Zawsze można później jeszcze doprawić. Wiadomo, że bigos będzie tam na któryś dzień dopiero będzie najlepszy, także lepiej go kilka razy nawet podgrzać. Jakoś jeszcze potem przemrożę nawet trochę, bo wszystkiego na raz nie zjem. Lejemy teraz nasz sos sojowy. Jak mówimy, jakieś około łyżki. I jakieś niecałe pół opakowania przyprawy do bigosu. I te nasze posiekane w kosteczkę, akurat tutaj 4 śliwki. Dokładnie wymieszamy i będziemy jeszcze gotować z pół godzinki. Pół godzinki minęło. Dodamy teraz przecier z wodą. Będziemy jeszcze gotować jakieś 10 minut, ciągle mieszając, żeby nam się nie przypaliło. Taki bigos będzie najlepszy, wiadomo, na drugi dzień, czy nawet na trzeci, czy czwarty. Im więcej razy podgrzewany, tym będzie smaczniejszy. Sok z kapusty, wiadomo, tak jak mówiłem, lepiej odlać na świeżo, wypić surowy, niż tak jak ludzie piszą w komentarzach, żeby dodawać do kapusty, bo jest witamina C, są probiotyki, tylko że chyba nie wiedzą, że witamina C ginie w 40 stopniach, w podobnej temperaturze giną probiotyki, także i tak z takiego soku, z takiego bigosu gotowanego nie mamy nic. Także lepiej sobie odlać i wypić sobie na surowo. Tu przynajmniej będzie witamina C, naturalna, probiotyki. Bigos prawie gotowy. Także lecę spróbować przepisu.